Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho. Ho, ho. Ej, weź, bo teraz nie będę pamiętała, jaka to była intonacja.
Ho, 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 tak.
Ho, ho, ho!
Tak, dokładnie.
Ho, tak.
No, uf, uratowałyśmy ten wstęp. To, od czego?
Od najmniejszego czy od największego?
Od najmniejszego.
Od najmniejszego dawaj dzisiaj.
Ehm.
Smaczątka.
Ciekawe, co to dzisiaj za cuksy będą. Ciekawe, czy będzie taki...
Johnny, ale ty masz taki turban na głowie dzisiaj.
No tak, bo to wiecie, fryzurę trzeba zmieniać, nie?
Dobrze.
No tak.
Yy, ja chcę, żeby ten lizak był.
A myślisz, tam będzie lizak, czy tam będą same te smaczki jednakowe wegeta z cynamonem?
Mo, może, słuchajcie, może będzie cukierek w kształcie tego yy, skrzata, ale to byłoby dziwne, jakby go tak koniowi dać takiego
Ale ja myślę, że ty masz za duże wymagania do tego kalendarza.
skrzata.
Czy to naprawdę będą takie emocje?
To są po prostu takie, że
Nie, one są naprawdę takie jak wczoraj.
Że codziennie będzie to samo?
są, że y, przecież inne konie będą to jadły, więc.
No dobra, to tak Ola sobie będziemy mówić.
Dobrze. Yy, teraz żelki.
Smakują trochę wegeta, ale bez cynamonu.
Wegeta z cynamonem?
Ale tam nie był cynamon, to było coś innego.
Dwa, mamy pierwsze tutaj okienko.
Może, może Haribo
Ale trochę jak wegeta.
Dobra,
się ten
Ty,
mamy pier...
postara.
przyprawione normalnie są.
Mamy pierwsze.
Ostre?
No nie ostre, ale tak czuć, że przyprawione.
O, otwieramy latające renifery.
Cicho. Mamy, mamy tutaj.
Takie same?
Nie, te są złote, to jest e, e, Gold
Nie. Te są.
A, te były.
Collection.
Zobaczcie, te były niebieskie.
Dobrze.
W grach też tak masz, że jak coś jest niebieskie, to jest takie, wiesz, sztampowe, standardowe i łatwo to zdobyć, ale jak już masz złote, to, to
Dobrze.
Mhm, no to drugi dzień.
już warto, nie?
Ja chcę
Ja W Pokémon Go czerwony Magikarp jest mniej wart niż złoty Magikarp.
To tak szybko dali? Dalej.
Dzisiaj są misie, ter- e, a wczoraj był piernik.
Czemu pierdolę?
Pierniki to był piernik? Ja go zjadłam, nie widziałam nawet.
Mhm, o.
A ja też no, nie ten. Myślałam, że
Wreszcie.
Ja też myślałam, że to misie.
to misie są. A chcę. Szczur.
Kotek.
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 O! Akurat pasuje.
Ej, ładny ten kotek.
Kotek.
Kończyna, masz kolega.
Kończyna obrażona siedzi. Czyli tak. Już ta piękna oto.
Ej, po, w, ty, ej, ale jaki on jest wielki do tej Lizy.
Pokaż go. Ale ma ogon.
Ona ma na imię Liza?
No, patrz, no tu jest, sprawdziłam się tam specjalnie, jak ma na imię, żeby móc powiedzieć, jak ma na imię.
Ale to nie jest. To nie jest ta sama.
Jak nie? To ta chyba jest.
Dobra. Sięga.
A wiesz, że ta co kupiła karata Marysia?
Znaczy, co ty gadasz?
Wiemy. No, Johnny!
Rysie ma.
Co?
Naprawdę nie wiesz.
Co? Nie wiedziałam, że ona Marysia.
Marysia ma i robi jakieś wycieczki dla dzieci z nimi, bo ostatnio czytałam jej ofertę.
No to zaraz.
O, tu jedynka wypadła.
Patrzcie, gąbeczka.
To jest gąbeczka?
Patrzcie, gąbeczka.
Jaka czysta, jak, jak płatek śniegu.
Bo...
Smaruj skórę. Miałam to kiedyś.
Ale to jest dla ludzi czy dla koni? Dla koni.
Nie.
Możesz ze swoją skórę też
To nie jest
Ej, no bo w zeszłym...
posmarować.
dla skóry, to jest dla siodła.
Aha, ta skóra. Dobra, never mind.
Ja wam, ja wam, ja wam, ja wam opowiem, ja wam opowiem historię.
Ale możesz dać żony, zobaczymy jaki będzie efekt. Zrobimy jej challenge. Ola, niech się wysmaruje.
Ej, ale my nie, ch- nie chcemy mnie uszkodzić.
Y, ja wam opowiem historię. Kiedyś, bardzo dawno temu, <laughs> y, y, kupiłam to, żeby sobie umyć buty. Sobie umyć, zasmarować buty. Nie buty, siodło. To było siodło, dobra, nieważne.
I potem trzeba było oddać to siodło do czyszczenia, bo tak z tym przesadziłam. Pamiętasz, mama?
Tak, tak. Z tym przesadziłaś, to było to?
To było to.
Dobra, więc nie używajcie tego. Ja pamiętam, to siodło było całe białe. Po prostu jakby z niego mydło wychodziło.
Może nie powinnam tak mieszać tego, bo są tacy potem wstrząśnięci ci karteczkowie.
Takie potem są wstrząśnięte zadania. <laughs> Kot jak się patrzy.
Pograj w pizzę z koniem. Pie...
Ja wam, ja wam, ja wam powiem, jak to było. To było tak, że ja leżałam na łóżku z kotem Milakiem
I cię bił pazury.
i usypiałam. I ty, i, i ty mama mówisz, zapisz to, a ja no, tylko.
Zagraj w piekę z koniem.
Ola, wybrałaś sobie
Hebana, ponieważ, ja już mówię dlaczego.
Hebaniu.
Ponieważ ja, Hebana, uczyłam kopać piłkę przykład agility.
No to zaraz będzie chwila prawdy, jak go nauczyłaś. Co?
Papier,
Dobrze. Ta, czekaj.
papier, papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Wygrałaś.
Ja.
Czyli. Ej, a właśnie, czyli wygrany idzie pierwszy.
Pierwsza. Wygrany idzie pierwszy, tak, tak,
Mnie tak na
Dobra.
tak.
sztandarach uczyli, że zawsze mam dawać w kamień. Wiecie, co jest najgorsze? Że bardziej y, się stresuję przed tymi zawodami niż przed zawodami w Strzegomiu.
Kropki na Mariana, o.
A pokaż styl noszenia czapki na Mariana.
Tak.
Ale to jest dobre, bo w każdej chwili sobie zatykasz uszy. To jest bardzo mądre.
Ej, ale, ale, ej, ale nie, ja jestem tym Grinchem.
Dobrze.
Wie, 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 ten zielo, tym
Ale bardzo proszę,
Ty wiesz, że nawet jej
zielonym.
wszyscy
wyglądasz?
No nie patrzcie.
niecierpliwimy.
Czekaj, ja tylko przedstawiam Grincha, który psuje nam klimat świąt.
Grinch.
Gotowi, start. Leci czas. <laughs> No on gra z tobą w piłkę.
Tak?
Uważaj, Ola, żebyś nie zatrzymywała sobie tej piłki, bo gdzie kopnie, tam ma lecieć. Ej, ale to jest trudne wycelowanie.
Tak.
Nie, nie teraz, nie teraz.
Patrz, patrz, jak blisko.
Ej, dobra, prawie, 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 prawie.
Jeszcze, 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 jeszcze. Dawaj.
Ej, dobra, głupia jestem, kibicuję przeciwnikowi.
Do, jesteś dobra właśnie.
Bo...
Dawaj, dawaj. Brawo, jest, stop. Jaki mamy czas?
53, 94. Ładny czas.
Eee, szybko poszło.
No, szybko, szybko.
Dobra, czy jesteście gotowi? Zapoznanie z piłką, z zasadami i ze wszystkim.
Tak, e, prezentuję, prezentuję przekupstwo. Tutaj już zaprezentowałam.
Przekupstwo dozwolone.
Tak, możemy, możemy podróżować.
Dobra.
Czyli uwaga, do startu, gotowi, start.
Do startu, gotowa, start.
Chodź, zobacz, to jest piłeczka, znasz ją?
Teraz rozbieg, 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 rozbieg.
No i kopnij, kopnij, kopnij.
Jest! Stop! Ile czasu?
Brawo,
3.30.
3.30. No, Johnny, ale powiem ci, jakby nie to, że Ola ci zrobiła za dobry czas, to to 3.30 to jest super czas.
Super! Pięknie! No, ale nie no, ale powiem wam, że się bawiłam prześwietnie przy tym.
A, wie, a wiecie ile ja
Pięknie.
Super byłaś!
miałam sesji? A wiecie ile miałam sesji z Hebanem o, y, z tą piłką?
Ile?
Super!
Dwie albo trzy.
No widzisz.
Brawo!
Jak ja siadałam obok kalendarzy, to mi strzykło kolano. I, te, i, i szłam po Hebana tak. Teraz zrobiłam adrenalina.
I zapomniałaś?
I zapomniałam.
Potem przyjdziesz do domu kulawa.
Tak, normalnie tak.
<coughs> Psiu.
No zdrowie.
Dziękuję.
Ej, ale powiem wam, bawiłam się świetnie w tej poprzedniej konkurencji, naprawdę.
A jeszcze tutaj za chwilę zobaczycie, jaka jest nastana, bo jeszcze widzowie nie widzieli.
I słuchajcie, zasady są mega proste.
Grinch mnie pakuje w prezent i mnie wyrzuci przez okno.
Ola jaka przygotowana. Ale, ale mamy y, nawet plandeki w kolorze świąteczno-grinchowym.
Ej, ja myślę, że to bardziej kolor choinki, bo Grinch to taki bardziej jak zgniła trawa.
No.
Grinch był wczoraj na tym y, rysunku.
No.
No.
Co nazwałaś go Marianą.
Biedny Marian.
Ty, Ola wygląda teraz jak kapusta. <laughs> Ej, a też wyglądam jak kapustka? Jestem kapustką?
Gotowi? Start!
Galia! Tu robiła siku.
Johnny, wygrałaś?
W końcu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie możesz ustać.
No nie mogę właśnie.
Czekaj, puszczam.
O, czekaj, ustałam. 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 Ej, Ola, nie miniemy się.
Dwa robaki, dwa robaki się spotkały.
Idziemy odrobaczać. Ej! Ej, ale teraz, kiedy ja tak empatyzuję z robalami, jak ja będę odrobaczać konie?
No to jeszcze nam został konik na dziś do bombeczki. Do bombeczki. Konik z bombeczki.
One wszystkie są takie same w dotyku. Nie umiem rozpoznać konia po dotyku. Zobaczmy, któż to jest.
Nice.
Patrzcie.
No co ty, Najkę sobie wylosowałaś?
Najka.
Jejku. No do zobaczenia jutro. Pa!
Pa!